Siemanko, dziś nagrywam z piętra w moim domu, a to oznacza, a i jeszcze do tego mam ubranie sportowe, a jak ubranie to oznacza wysiłek, a jak wysiłek to oznacza, że dziś sprzątamy dom. Słuchajcie, ostatnio sobie zdałam sprawę, że w sumie to za 10 dni będzie już moja siostra tutaj ze swoją rodziną. I tak cały czas myślałam, że jeszcze miesiąc, jeszcze miesiąc tutaj muszę wykręcić trochę kamerkę, żebyście nie widzieli mojego <laughs> bałaganu. A tu się okazało, że wcale nie miesiąc, tylko 10 dni zostało. Gdzie jest tutaj torba, którą chciałam jeszcze zabrać do pralni? Nie wiem, nie potrafię jej teraz zlokalizować, ale spakowałam pranie. A dobra, już tutaj wszystko wzięłam. Słuchajcie, muszę zrobić generalne porządki, tylko tym razem już takie naprawdę bardzo duże porządki. Ostatnio dość dużo rzeczy wyrzucałam, więc teraz wyrzucimy kolejne rzeczy. Kolejne rzeczy zawożę dzisiaj do pralni i w ogóle dzisiaj dziwny dzień miałam, dlatego że przedwczoraj, a w poprzednim odcinku chyba nawet narzekałam, że się nie wyspałam i mówiłam wam, że czuję tak, jakbym była chora. No i dziś rano się obudziłam z lekkim stanem podgorączkowym, ze zmęczenia po prostu. I co jeszcze, tak głowa mnie bolała i trochę mnie tak strzykało w kościach. No więc poleżałam sobie, zmontowałam odcinek, on mi się jeszcze zapisuje i znowu mam jakiś problem techniczny. Trzeci raz już zapisuję ten sam odcinek. Nie wiem, co się stało z moim programem do montowania. Być może po prostu będę musiała go jeszcze raz od zupełnie nowa wgrać, bo może coś się po prostu zwiesiło. A to najlepsze jest to, że po zrobieniu update'u systemu, znaczy tego programu do montowania, tak po prostu się przycina. Miał być już ten odcinek wrzucony o waszej 8 rano, tak żeby poranne ptaszki, które się szykują do pracy, mogły obejrzeć, no ale niestety się nie udało. Ale trudno, odcinek jeszcze dzisiaj wleci, no więc właśnie, ja sobie tak leżałam w łóżku z takim lekkim stanem podgorączkowym, montowałam odcinek, aż w końcu teraz przyszła godzina, zrobiła się godzina druga i czuję, że energia mi wróciła, a raczej po prostu zaczęło mnie frustrować leżenie w łóżku. Więc stwierdziłam, że zabiorę się za sprzątanie, bo nawet już <laughs> w ogóle wiecie, co mi przyszło do głowy? Przyszło mi do głowy, żeby na grupie na Facebooku zapytać się takiej balijskiej, zapytać się, czy mogłabym zatrudnić kogoś do sprzątania, kto poukładałby mi też w domu, kto po prostu poorganizowałby mi szafy i tak dalej. Ja naprawdę nienawidzę takich rzeczy robić, ale pomyślałam sobie, dobra, muszę być po prostu twarda i pozbyć się naprawdę tych rzeczy, których nie noszę. To od razu będę miała 1/3 domu pustą, a muszę uporządkować, dlatego że za 10 dni będę miała 4 dodatkowe osoby w domu. Ech, zapomniałam wziąć proszki do prania, więc musiałam się wrócić do domu, także jedziemy. No ale przynajmniej nie mam daleko, 2 minutki drogi na skuterze. Już wam tutaj pokazywałam pralnię wiele razy, więc tylko po prostu nagram przebitkę, że rzeczywiście byłam, już nie będę tutaj więcej dogrywać.
Witajcie na moim nieśmiertelnym łóżku, na którym porządkuję rzeczy do oddania. Ostatnio zapomniałam oddać, tutaj mam całą torbę rzeczy, takich, które oddaję do takich pojemników po prostu dla potrzebujących. I powiem Wam, że dużo osób w Canggu sprzedaje swoje rzeczy. No i właśnie też się zastanawiałam, czy nie sprzedać, bo mam dużo rzeczy w ogóle niezniszczonych, ale stwierdziłam, wiecie co, że nie ma to do końca sensu, dlatego że ja aż tak bardzo nie potrzebuję, dla mnie to jest za dużo zachodu, a wiem, że jak ja bym się miała zbierać do tego, żeby coś wystawić do sprzedaży, to prawdopodobnie nigdy bym tego nie sprzedała. I po prostu oddam to osobom, które mam nadzieję, że z tego skorzystają. Kurczę, mam kilka takich ładnych rzeczy, które nosiłam na przykład jak byłam w... Gdzie ja mieszkałam wtedy? W Malezji jak mieszkałam. Taki piękny płaszcz dostałam, zaraz wam pokażę. No dobra, może to nie jest płaszcz, ale taka narzutka. Pracowałam dla tej firmy, robiłam dla nich katalog w Malezji. No i się zastanawiam, czy ją oddać, czy nie. Wiecie co, no z paskiem to ona fajnie wygląda. Może ją jednak zostawię. Widzicie? Dlatego ja mam taki problem z oddaniem rzeczy. Nie nosiłam tej rzeczy 5 lat. Dobra, wiecie co, zostawię ją na próbę, ale w innych rzeczach, z innymi rzeczami będę bardziej wybredna. Fajne jest w ogóle to, że tutaj można zapiąć sobie rękaw. Zobaczcie, ten jest rozpięty, więc on tak lata luźno, a ten jest taki przylegający, więc zawsze dobrze będzie wyglądał, a ten, widzicie, spada i tak dalej. Fajny, fajny pomysł. Kurczę, czy ja to kiedyś założę? To sama nie wiem. Może kiedyś na plażę? Chyba się sama próbuję przekonać. Słaba jestem w pozbywaniu się rzeczy, niestety. Ale wiem na przykład, że nie założę już tego sweterka, chociaż go bardzo lubię. To jest taka tunika, którą ja zawsze zakładałam, także jakieś spodenki krótkie pod spód, także tych spodenek nie widać i po prostu wygląda to jak taka króciusieńka sukienka. Niestety, ale miałam to ze sobą podczas podróży i nie nosiłam tego już też jakieś dobre 5 lat. Więc nie ma sensu się tutaj po prostu do tego przywiązywać. I jest jeszcze taki jeden duży problem, który dzisiaj będę rozwiązywać. O, a ja o tej narzutce to w ogóle zapomniałam, ona jest bardzo ładna. <clears throat> Tej się nie pozbywam. Po prostu zapomniałam, że ją mam w domu. A problem jest taki, słuchajcie, że przez to, że ja mam sklep, że mam Hati Hati, to po prostu strasznie ciężko jest mi utrzymać wszystko w porządku, dlatego że mam strasznie dużo rzeczy, które są potrzebne do sesji, dużo rzeczy, które potrzebujemy na sample i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak sobie pomyślałam, kurczę, dlaczego ja nie wzięłam więcej tych takich pojemników, takich plecionych takich koszy. Pamiętacie, co ostatnio kupowałam? Przecież mogę sobie po prostu wszystkie rzeczy Hati Hati włożyć do oddzielnych tych kuferków i włożyć oddzielnie rzeczy, które już były obfotografowane, oddzielnie rzeczy do obfotografowania i sobie to po prostu uporządkować, więc Ja tutaj będę przyglądać te rzeczy, bo na przykład mam też sporo kombinezonów i niektóre kolory mi po prostu nie pasują. Na przykład ten musztardowy, on jest piękny, ale no ja go nie będę nosić i on tak po prostu, wiecie, wala mi się po szafie. A po co, skoro mogę go sobie zwinąć w rulonik, tak jak Wam wtedy pokazywałam, i jak będę go potrzebowała do zdjęć, bo my mamy nadal ten, o, on mi trochę zmógł, bo leżał na balkonie i dzisiaj straszna ulewa była, więc będę musiała jeszcze wysuszyć, ale jak wyschnie, to go zwinę sobie w rulonik, bo powiem Wam, że tak jak Wam ostatnio pokazywałam podczas sprzątania w moim domu, to zwijanie w rulonik zdecydowanie się u mnie sprawdziło. I z tego, co widziałam, to część z Was w komentarzach też pisała, że będziecie zwijać w rulonik, więc dajcie znać, czy rzeczywiście tak robicie i jak Wam się to sprawdziło. Ta sukienka jest prześliczna. Ja ją kilka razy miałam na sobie. Ona jest tutaj z takim wysokim stanem, ale powiem Wam, że nadal jestem na nią za duża. I czekam na tę sukienkę, i czekam, i czekam, i się nie mogę doczekać, więc chyba ją po prostu też oddam, bo nie ma sensu, skoro ja jej nie mogę na razie założyć. Jak schudnę jeszcze więcej, to wtedy sobie po prostu odświeżę garderobę, a tak no to ciężko się rozstać, bo ja ją bardzo lubię, ale nie wygląda w niej najlepiej, więc po prostu bez sensu. Dobra, zabieram się za przeglądanie i zaraz jedziemy oddać te rzeczy do kosza dla potrzebujących. Zobaczcie, kto tutaj się wyleguje nad basenem. Dzień dobry, Zosia, widzisz mnie, co? Wygodnie ci tam, kochanie, tak? Tak? <laughs> No, nagrywam cię. Strasznie to lubię, że jak zaczynam mówić do Zośki, to macha ogonkiem. Lubisz, jak do ciebie mówię? Dobra, to z Zośką trochę pogadane, a tymczasem zabieramy torby. Mój ogrodnik przyniósł tutaj drabinę, słuchajcie, miesiąc temu. Pytałam się już jego 2 razy. O, cześć Zośka, przyszłaś do nas. Cześć! Pytałam się go już chyba 2 razy, kiedy zabierze te drabiny i mówi, że no przyjdę, przyjdę za 2 dni, za 3 dni i tak stoją te drabiny tutaj na moim ogródku. Niezbyt fajnie to wygląda. Mamy 2 duże torby. Mogło pójść trochę lepiej, ale jak na pierwszy rzut taki w tym <laughs> miesiącu, to jestem całkiem zadowolona. Pozbyłam się wielu rzeczy. Wiem, że śledzi mnie tutaj trochę osób, które też montują filmy i wrzucają na YouTube albo po prostu siedzą w montażu. Dajcie proszę znać, jeżeli ktoś z Was pracuje na Vegas Pro, dlatego że nie miałam nigdy z tym programem problemów do 2 dni temu. I teraz zapisuję po raz trzeci odcinek. Za drugim razem zapisało mi się zamiast 24 minut, to zapisało mi się 18 minut. Wszystko dobrze zaznaczam, nie miałam nigdy problemu z tym programem, więc nie mam pojęcia, o co chodzi. Naprawdę mam nadzieję, że teraz się zapiszę, bo tracę po prostu czas, abyście mieli wcześniej odcinki.
Nie mogłam znaleźć na początku tego i tak chodzę z tymi tobołami, a trochę one ważą. Ale dobra, podpytałam się i zobaczcie, zobaczyłam tutaj napis, że jest donation of clothes, baby items, books, etc. Więc idealnie. O, jakieś koce są, dobra, to dorzucę tutaj. Czas zapełnić trochę to miejsce. Dobra, pozbyłam się balastu. Od razu przyjemniej. A tak w ogóle to jesteśmy teraz w takim sklepie organicznym, który nazywa się Samadhi i mają tutaj dużo fajnych rzeczy. Mają takie, zobaczcie, takie, nie wiem jak to powiedzieć, takie przetwory, jakieś suszone owoce, suszone warzywa, jakieś takie dżemy z mango, różne dzikie węże. Mają też, o, na przykład plant-based, zobaczcie, mozzarella, czyli mozzarellę wegańską. Tutaj chyba jakieś są lody. Też są i wegańskie, i są takie standardowe. Jest lasagna wegetariańska. Tylko te mrożone rzeczy zazwyczaj są dosyć drogie. No i właśnie widzę, że to większe pudełko lasagne kosztuje 127 tysięcy. No to w restauracji włoskiej za tyle samo kupicie normalną lasagne zrobioną na miejscu. Jakieś zupki. Także tutaj spoko mają rzeczy i mają chleb świeży. Zobaczcie, mają normalny, świeży, taki chrupki chleb. Kiedyś tutaj kupowałam, jest bardzo dobry. Teraz na szybko podjechałam do miejsca mojego ulubionego z sokami. Hi! Apa kabar? Baik, makasih. I tutaj zobaczcie. Hi! Very good, how are you? Zobaczcie, tutaj są świeżo wyciśnięte... O, sorki, kamera mi się przekrzywiła. No nic, to już zostanie tak krzywo. Tu są świeżo wyciśnięte soki, jest naprawdę spoko cena. Do you have jamu?
Yes, we have or mixed with some fruit.
Only vegetable.
1 liter also.
Maybe, yeah. What kind of a juice is that?
This one is alkaline honey.
Zobaczcie, kupiłam sobie dwa soki. Jeden jest na wzmocnienie odporności, to jest jamu, czyli to jest imbir, kurkuma, limonka, trochę miodu na moją odporność teraz, jak się trochę słabiej czuję, a drugi to jest, nie pamiętam jakie są tutaj warzywa, ale to jest sam warzywny, więc też taki trochę na wzmocnienie, witaminki. I jedziemy teraz po kosze. Zobaczcie, kończyła mi się benzyna, więc musiałam teraz doładować i tutaj jest taka malutka stacja i doładowuję sobie bak za 50 tysięcy. Już mi migało 2 dni. Jezu, jaki korek.
Selamat sore! Tutaj byłam ostatnio i pamiętacie, kupiłam koszyki, o te. Szkoda, że nie mają troszeczkę większych, bo mam jeszcze miejsce w szafie, ale w sumie pasują całkiem nieźle. Zobaczcie, jakie tutaj ładne mają kosze nawet. Hello! Dobra, przetestujemy mój indonezyjski. Zobaczymy, czy się dogadam. Hi, sore! Apa kabar? Baik. Saya minta ini lima. Ya. Berapa harga? Ya. 30, oke. Hey. Saya beli lima. Próbuję znegocjować. Ej, piesku, no coś ty, podszedł do mnie się piesek przywitać. Obsiusiałeś mi skuter, maluszku, chodź. Przywitał się ze mną, obsikał skuter, a teraz na mnie szczeka. Negocjuję z panem cenę, powiedział mi, że za 30 tysięcy mogę kupić ten kosz. Się spytałam, ja? Terima kasih. Spytałam się, czy możemy za 25, bo kupuję 5 i pan powiedział, że tak. Dogadałam się po indonezyjsku. Zobaczcie, to ten piesek, co często mi włamuje się do domu. A tam jeszcze drugi jest, tamten drugi się nazywa Bule. <laughs> To są moje dwa ulubione pieski tutaj na ulicy. Hej, Bule! Co słychać, myszko? O, chyba jakiś obrażony trochę na mnie jest. A ty na mnie nie jesteś obrażony, prawda? Cześć! Co ty taki jesteś spokojny? Co się stało, Bule? Cześć, kochanie! Żeby Zośka tak chciała się przytulać. <laughs> Dobra, ziomki, muszę uspokoić Zośkę, bo mi zaczyna się irytować. Spokojnie, Zosia, hej! Gdzie ty jesteś? Zobaczcie, stoi i szczeka, no. Nie wolno. <laughs> Zamknęłam Zośkę w domu, a tutaj już mam gościa, no. Co, jak u siebie się czujesz? O, jeszcze jeden tutaj podszedł, a to dziewczynka jest. Ona się trochę boi. O, podchodzi, zobaczcie. Cześć! Jakie mam fajne pieski na ulicy. Zobaczcie, trzy tutaj są. A Zośka biedna za szybą. Dobra, ziomeczki. Gdzie wy wchodzicie? No się lubią całkiem z Zosią, więc niech się przywitają. Się nie widziały chyba 2 tygodnie. Ale zawsze jest spokojnie, także powinno być git. Cześć! Cześć! Wszystko dobrze? Dawno się nie widziałyście, co? <laughs> Dobra, ja muszę jechać pralnię odebrać, Zośka. No dobrze, udało mi się wyprosić tych, no trochę chcianych, trochę niechcianych gości. Co się stało? Przestraszyłeś się? Przepraszam, nie chciałam cię przestraszyć.
Jeszcze się z wami pobawię, przyniosę wam smaczki niedługo, dobra? <laughs> Dobra, jadę odebrać pranie, bo mi pralnie zamykają dzieciaki. A, chciałam wam nagrać zakończenie tego odcinka z plaży, ale taka pogoda jest. Przed chwilą skończyło padać znowu. A w ogóle to nie jest najlepsza fryzura, jak się ma przedłużane włosy na taśmę, bo mi wystają. <clears throat> Ale musiałam po prostu zgarnąć włosy do tyłu. To jest jedyny minus tego, że mam teraz włosy na taśmach, że nie mogę ich podnosić do góry, no bo wtedy są widoczne. Proszę, zobaczcie, kto tutaj przyszedł. Mały szpieg Szoguna. A ja teraz wrzucam odcinek na kanał i słuchajcie, trochę chyba czuję, że mi temperatura skoczyła, więc po prostu zobaczymy się jutro. Kupiłam te pudełka, jak mogliście zobaczyć, znegocjowałam cenę po indonezyjsku, jestem z siebie taka dumna. No i jutro będziemy porządkować te rzeczy. Nie chcę się już dzisiaj cisnąć, bo powiem wam szczerze, po prostu tak trochę słabo się czuję, więc nie ma to sensu. Lepiej odpocząć, może jakąś zupę sobie zamówię. Ostatnio super pho znalazłam. Nagrywałam nawet story na ten temat. Boże, taka pyszna zupa wegetariańska, ale po prostu taka wypasiona. Chyba ją wezmę. Jednak na przeziębienia, nawet na Bali. Zupki dają radę. A wiecie co, załatwiłam się od klimatyzacji najprawdopodobniej. <laughs> Także po prostu brawo. Tyle lat mieszkam w Azji, tyle lat mieszkam z klimatyzacją, a nadal od czasu do czasu zdarza się nawet najlepszym. Także widzimy się jutro, hejka. Siemanko, biję chyba rekordy, jeżeli chodzi o to, jak długo można nagrywać jeden odcinek, bo witam się z wami tydzień później. <laughs> Zaraz wam wyjaśnię, co się wydarzyło. A tymczasem wyjaśnię wam, że idziemy z Zośką na spacer. I ja teraz akurat chciałam na chwilę wyrwać się z chaty, także idealnie, bo mogę połączyć nagranie, wytłumaczenie się i spacer z Zośką, więc i dla mnie przyjemność, i dla niej. Słuchajcie, tydzień przerwy w <laughs> nagrywaniu, ale to dlatego, że takie miałam wielkie plany, że posprzątam w ogóle i tak dalej, poukładamy razem rzeczy. To jeszcze zrobimy, ale nie w dzisiejszym odcinku. A ja się rozchorowałam. Rozchorowałam się, rozłożyłam się chyba na 4 dni. Jakiś wirus krążył tutaj po Canggu. Moi znajomi też się pochorowali niestety. No i jakoś tak nie miałam ochoty, nie miałam weny nagrywać, a potem nagrałam Projekt Lady, potem nagrałam Top Model i tak jakoś powychodziło, ale jestem. I przychodzę do was z newsami, dlatego że jutro przyjeżdża moja siostra z rodziną. Nie mogę po prostu w to uwierzyć. Jutro? Jutro. Dzisiaj wylatują już samolotem z Polski, chyba w sumie za jakieś 4-5 godzin muszę z domu wychodzić, więc ja teraz jeszcze dogrywałam jakieś ostatnie rzeczy przed ich przyjazdem, chociaż powiem wam, że w sumie nie było tego aż tak dużo. Uważaj, Zośka, bo jedzie samochód. Tak naprawdę to co, musiałam im zorganizować samochód, bo będą jeździli samochodem, więc znalazłam takie miejsce, gdzie można wypożyczyć na cały dzień samochód. Oni będą mieli Hondę CR-V chyba? 400 tysięcy za dzień. Także spoko. Będę musiała znaleźć jakieś miejsce na mój skuter, dlatego że ich samochód będzie zaparkowany na moim podjeździe. No i będę musiała sparkować skuter teraz poza domem. Ciekawa jestem, czy nie będzie z tym problemów, ale myślę, że jakoś tam damy radę.
No i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą muszę zrobić przed przyjazdem mojej siostry, no to właśnie jest to sprzątanie. No więc ja tam zaczęłam już sobie, wiecie, poorganizowałam rzeczy, wyprałam rzeczy, chociaż teraz już znowu muszę pojechać do pralni, no bo tydzień minął oczywiście. Ale jeżeli chodzi o takie naprawdę konkretne porządki, to zamówiłam ekipę sprzątającą. Mimo tego, że ja mam 3 dni w tygodniu sprzątanie, no to mówiłam wam, że ta pani, która u mnie sprząta, to ona tak, no tak z grubsza tylko sprząta, a tak to w ogóle nie odsuwa na przykład lodówek, wiecie, mam pajęczyny w domu. Ostatnio zwróciłam jej uwagę i spytałam się, czy mogłaby też właśnie wyczyścić tak dokładniej, bo mam pajęczyny, czy mogłaby też wyczyścić pod szafkami przestrzenie. No i ona się mnie spytała, gdzie mam pajęczyny i powiedziałam, no na przykład przy kanapie w dużym pokoju. No i tam nie mam już pajęczyn, ale wszędzie indziej, gdzie miałam pajęczyny, no to nadal mam pajęczyny. Więc po prostu stwierdziłam, że wynajmę ekipę i teraz mam chyba 5 osób u mnie w domu, które naprawdę konkretnie sprzątają. Wiecie, wszystkie fugi myją, w ogóle centymetr po centymetrze. A jeszcze jeden powód, dla którego ja w zasadzie ich wynajęłam, taki najważniejszy, to jest taki, że moja siostra jest alergiczką. No wiecie, ja mam psa, <clears throat> więc i tak moja siostra będzie się trochę męczyć, ale chcę jak najbardziej wszystko wyczyścić, tak żeby jak najmniej się męczyła. I mam też prane materace taką parą specjalną. Właśnie Aleksa mi polecała tę ekipę sprzątającą, bo ona ma koty i ma kilka tych kotów, więc też ona przynajmniej raz w miesiącu robi takie czyszczenie, żeby sierści się pozbyć. W ogóle zobaczcie, jak pięknie jest za mną. Idziemy właśnie przez moje ukochane pole ryżowe. Wszystko jest zielone, nie mogę się doczekać, aż pokażę moim siostrzenicom moje ulubione miejscóweczki. Zośka też lubi tą miejscóweczkę. Zawsze tutaj chodzimy na spacery, to jest tuż za moim domem. Przepięknie tutaj jest. No właśnie, więc już mi powiedziała pani, która jakby nadzoruje całą ekipą sprzątającą, że materace u mnie w sypialniach już są wyprane, więc tam tak naprawdę chyba sypialnię już skończyli, dół jeszcze kończą. I tak naprawdę to będzie już wszystko. Mieli sprzątać dziś i jeszcze jutro, ale jest szansa taka, że się ze wszystkim dzisiaj wyrobią. Fajnie by było, bo wtedy już bym miała, wiecie, trochę spokoju. Nagrałam też odcinki na zapas przed przyjazdem mojej siostry, żeby się nie stresować i jak będę chciała sobie zrobić wolny dzień, to wiecie, chciałam sobie dać troszeczkę takiego zapasu, żeby też się nacieszyć z rodziną. Będę miała teraz całkiem spore wyzwanie, jak to wszystko połączyć. No i jutro jadę odebrać ich z lotniska. Jadę chyba na... Oni lądują o 3, chyba 30 po południu jakoś tak. Więc w sumie spoko pora nawet. Kiedy lądują, bo jak ich odbiorę z lotniska, wrócimy do domu, to pewnie będzie jakoś 7, 8, to jeszcze sobie zjemy kolację razem. Może pogramy jakieś gry, zobaczymy, bo to będzie pierwsza podróż samolotem moich siostrzenic, pierwszy ich pobyt w Azji, pierwszy ich taki wyjazd zagraniczny do państwa, gdzie nie dogadają się na pewno po polsku, więc to będzie w ogóle mega ciekawa sprawa i aż po prostu w to nie wierzę. Jakoś do mnie jeszcze nie dociera to.
Że one już jutro będą. Jestem w ogóle ciekawa, jak im zleci podróż i czy będzie im się podobało w samolocie. Zobaczymy też, jak się dziewczyny dogadają, moja siostrzenica, jak się dogadają z Zośką. Zośka uwielbia ludzi, ale powiem wam, że do dzieci ma taki stosunek bardzo neutralny, w sensie dla niej dzieci po prostu nie istnieją. Nawet jak dzieci chcą podejść i pogłaskać, to Zośka tak jakby ich nie widziała. Ale to zawsze tak było na plaży. Ja się z tego powodu cieszyłam, bo Zośce się czasami na plaży na przykład zdarza podbiec do obcych ludzi i zacząć ich lizać, wiecie, łasić się i tak dalej. I zawsze się bałam, Boże, jak podbiegnie do jakiegoś dziecka, jeszcze dziecko się przestraszy czy coś, to co to będzie? Ale nie, właśnie ona nigdy nie była zainteresowana, więc zobaczymy, jak to będzie w domu. I jeszcze jedna rzecz, która też mnie w sumie zastanawia, to jest to, czy jakieś vlogi nagramy wspólnie, bo już kilkoro z was się mnie pytało, czy nagram coś z moimi siostrzenicami. Muszę się najpierw spytać przede wszystkim mojej siostry, czy nie miałaby nic przeciwko, bo wiecie, bo może nie chciałaby, żeby pokazywać twarze moich siostrzenic, ale to zawsze można obejść w bardzo łatwy sposób, bo mogę po prostu zblurować im buzię, albo na przykład jakoś tak ponagrywać, wiecie, żeby nie było ich widać, tylko słychać, więc zobaczymy. Ja osobiście to chciałabym coś z nimi nagrać, bo fajnie będzie właśnie podpytać je, co uważają i w ogóle zobaczyć jakby Bali z perspektywy dzieci. No to właśnie zastanawiam się, jak to tutaj będzie, ale na pewno mamy już listę restauracji, do których moje siostrzenice chcą pójść. Mam listę dań, które chcę, żeby spróbowały, na pewno smoothie bowls, bo one po prostu uwielbiają, no które dzieci nie uwielbiają takich pięknych dań i jest niedaleko mnie taka restauracja z basenem i <laughs> raz wysłałam moim siostrzenicom zdjęcie tego basenu i tam taka kaczka dmuchana żółta pływała, wiecie, takie floaty, na którym można sobie usiąść i moje siostrzenice ostatnio jak z nimi rozmawiały, to powiedziały: ciociu, ale obiecuję, że pójdziemy tam do tej kaczki, więc tam na pewno musimy pójść. Ale się nagadałam, ale to dlatego, że taka ekscytacja i po prostu aż mnie nosi, kochani.
I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain wants you. I've been hanging by myself, asking for help.
Mieszkanie posprzątane, dom posprzątany, jest tak czyściutko, że z podłogi mogłabym jeść, ale wykosztowałam się. Za dzisiejsze sprzątanie zapłaciłam 2 miliony, prawie 2 miliony 200, także dużo kasy. Ale słuchajcie, wszystkie szuflady wymyte, wszystkie pojemniczki wymyte, wyczyścili mi w ogóle zasłony. Wyobraźcie sobie, że niby mam sprzątanie, a mi tutaj od roku nikt nie mył właśnie na przykład zasłon, więc i najważniejsze właśnie, tak jak wam mówiłam, na czym mi zależało, to mam wyprane wszystkie poduszki, mam wyprane wszystkie kanapy, wszystkie łóżka, więc wydaje mi się, że jak za taką cenę i ile osób pracowało, raz, dwa, trzy, cztery, chyba 5 osób pracowało nad tym moim domem, to to jest naprawdę uczciwa cena. No i tak sobie myślę, że może raz na półtora miesiąca właśnie zrobię taki deep clean.
Żeby utrzymać ten dom w jakiejś gotowości. Rozmawiałam z moją siostrą przez telefon, <clears throat> rozmawiałam z moimi siostrzenicami przez telefon na kamerce i jest teraz godzina 19 u nas, czyli za 2 godziny ich samolot wylatuje. Boże, się nie mogę doczekać. W ogóle spoko bilet mają, dlatego że jest jedna przesiadka tylko w Dubaju, <clears throat> więc akurat w połowie trasy, więc mają tak, no prawie w połowie trasy, mają tak fajnie podróż akurat rozbitą. Ja bardzo często jak latałam do Azji, to miałam przesiadkę na przykład w Niemczech, więc ten pierwszy lot to był taki, wiecie, trochę lot z dupy powiedzmy. Przestań, Zośka. Zośka dzisiaj w ogóle pierwszy raz w życiu widziała odkurzacz. Bo tutaj wszyscy zawsze, wiecie, zamiatają tylko, a potem myją podłogi. No i właśnie Zośka zgłupiała dzisiaj, jak zobaczyła odkurzacz. Nawet nie szczekała, ona na przykład szczeka na miotły. Nienawidzi miotły po prostu. Jak widzi, że ktoś zamiata, to muszę ją brać do drugiego pokoju. Jak ja zamiatam, to jest walka po prostu z miotłą. A na odkurzacz to tak patrzyła wielce Zosia, stop! Patrzyła zainteresowana, nie wiem, co tam się dzieje. Pójdziemy sprawdzić. Zosia, co się dzieje? Zosia? No zobaczcie, siedzi tutaj i szczeka za lodówką. Może jakiś gekon tam po prostu wszedł. Właśnie, za lodówką też mam wymyte. Co ja mówiłam, Zośka? Rozproszyłaś mnie teraz. Aha, że na ten odkurzacz tak śmiesznie zareagowała, tak zdębiała i się patrzyła. No nie rób. Nie hałasuj, bo będziesz przeszkadzać sąsiadom. No co ty tutaj robisz? Tutaj wiecie, ja mam jakieś tam jaszczurki, mam jakieś inne zwierzaki. Mam nadzieję, że to nie myszka. Zosia, czy to była myszka? Nie, na myszki ona ma inny szczek na myszki, serio. Ja wiem, kiedy ona szczeka na mysz, bo po prostu wydaje taki dziwny dźwięk. Jest takie dziwne światło, a propos dziwnych rzeczy. Tutaj się włączyło. Nie wierzę po prostu w to, że moja rodzina jutro przyjeżdża. Muszę usiąść, ochłonąć. Jeszcze sobie trochę popracuję. Prawie zmontowałam kolejnego vloga, więc będę miała jeden odcinek tak jakby na zapas. A, i zaraz opublikuję w ogóle vloga o pierwszej czasu polskiego. Idealnie. Właśnie o pierwszej najbardziej lubię publikować filmy. Widzimy się trochę później, może jakiegoś TikToka zrobię. Zapraszam w ogóle na mojego TikToka Pantinka_official. <laughs> Nie mogę z tego official. A już mówiłam, że miałam zajęte samo Pantinka i też na Instagram zapraszam Pantinka. Dużo, dużo, dużo zdjęć wrzucam i wydaje mi się, że ciekawych story.